Hej, hej, witajcie, z tej strony Olchus. W dzisiejszym materiale podyskutujemy o tym, kiedy i w jaki sposób Gabrielowi udało się przełamać ochronę magicznych amuletów. Oglądajcie ten materiał do końca. Moi drodzy, jako że premiera za parę godzin, to tak jak wam obiecałem, dzisiaj temacik związany z Gabrielem i przełamaniem ochrony magicznych amuletów. Jutro zobaczymy, czy faktycznie teoria, którą wam dzisiaj przedstawię, się sprawdzi, czy też nie. My o tym całym zdarzeniu dowiedzieliśmy się ze zwiastuna do odcinka Dearest Family, który został udostępniony tydzień temu przez Globa. Jest w nim jasny, klarowny przekaz mówiący, że tak, Gabrielowi udało się tego dokonać jak najbardziej. Ale czy zostało nam powiedziane lub pokazane, kiedy to zrobił i w jaki sposób? Nie, nie zostało, aczkolwiek można się tego domyślić. Może zacznę od tego, że Gabriel dowiedział się o istnieniu magicznej ochrony przed jego akumami już w odcinku ósmym pod tytułem Queen Banana. To tam pod koniec odcinka mocno, bardzo mocno się zdziwił, gdy ponowna akumizacja Chloe nie doszła do skutku. Wiedział, że coś jest nie tak i Biedronka zapewne wymyśliła jakąś ochronę, która uniemożliwia akumizację w tego samego złoczyńcę. Więc od tamtego momentu Gabriel miał w swojej podświadomości, że coś tutaj jest nie halo. Po odcinku ósmym mamy odcinek dziewiąty, czyli odcinek Gabriel Agrest. W tym odcinku wiele osób uważa, w tym ja, że Gabriel, chcąc dowiedzieć się czegoś o magicznej ochronie Biedronki, ponownie zaakumizowałby siebie albo w kolekcjonera lub w kogoś innego kolorystycznie pasującego oczywiście do amuletu, jaki teraz widzicie na ekranie. Wtedy wiedząc, że on sam siebie zaakumizował przez złoczyńcę, Biedronka po całej akcji mogłaby go obdarować taką ochroną, jak zrobiła to z Chloe. Wiecie, połączyłby fakty, musiałby to zrobić, bo jak inaczej dowiedzieć się o tej całej ochronie. No tak, że on sam musiałby ją dostać, prawda? No właśnie, wtedy też dowiedziałby się, że są to jakieś tam magiczne amulety, które Biedronka podarowuje osobom, które zostały zaakumizowane, i wtedy, kiedy dowiedziałby się o takim amulecie, miałby go za sobą, mógłby rozpocząć plan niszczenia, który jak wiemy doszedł do skutku. I czy taka akcja będzie miała miejsce w Gabrielu? Zapewne tak, bo w poprzednich odcinkach, jakie widzieliśmy lub widzieliśmy sam trailer, nic takiego nie miało miejsca, więc odcinek dziewiąty wydaje się jak najbardziej odpowiednim. Oczywiście pomijając główny motyw fabularny odcinka Gabriel Agrest, w którym prawdopodobnie będzie lub będą jakieś tam retrospekcje. Patrząc na to, co wam pokazywałem we wczorajszym materiale, serdecznie polecam. Nas tutaj tylko interesuje fakt, kiedy zacznie działać w tym temacie i zapewne będzie to właśnie w tym dziewiątym odcinku. Moi drodzy, załóżmy, że wiemy, kiedy Gabriel rozpocznie swój plan niszczenia takich amuletów. Jeśli będzie to odcinek dziewiąty, to za dwanaście odcinków, czyli w Dearest Family, patrząc na zwiastun, uda mu się to osiągnąć i będzie to pokazane już na początku tego właśnie odcinka. Dlaczego na początku i dlaczego w tym? A dlatego, że w Dearest Family jest po odcinku dwudziestym, czyli po odcinku pod tytułem qilin. A my już wiemy, że zaakumizowaną osobą w qilin będzie nie kto inny jak mama Marinette, która również została zaakumizowana w Dearest Family w tego samego złoczyńcę. W qilin po całej akcji Biedronka zapewne podaruje swojej mamie amulet, by tą nie dosięgała już Akuma. Ale jeśli qilin pojawia się również w kolejnym odcinku, czyli w Dearest Family, to cały proces niszczenia musi dziać się już na początku odcinka, by później Gabriel mógł ponownie zaakumizować mamę Marinette w tego samego złoczyńcę. A jeśli chodzi o sposób niszczenia Takich amuletów ochronnych, czy tamtej całej ochrony, to po prostu Gabriel stworzy bardzo mocną, potężną akumę, która da radę w stanie przebić się przez taką ochronę i ponownie zaakumizować danego osobnika. Wydaje mi się, że to wszystko jest na tyle dobrze poukładane, że faktycznie tak będzie, choć nie było to ciężkie do rozkminienia, ale wiadomo, do samego potwierdzenia nic nie jest pewne, a tego dowiemy się już za parę godzin, bo w środę o zero trzydzieści w nocy czasu polskiego bliżej premiery podrzucę wam post z wszystkimi linkami, byście mogli obejrzeć odcinek w trakcie premiery, a jutro standardowo omówienie z tego odcinka na moim kanale o godzinie osiemnastej trzydzieści. Oczekujcie. Udostępnijcie ten film, zostawcie kciuka w górę, komentarz z waszą teorią na ten temat, a przypnę wam serducho oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, jak jesteście nowi, by być na bieżąco. Nasz cel to ćwierć miliona. Ja byłem Olchus, do zobaczenia w kolejnym materiale. Bye bye.